Cześć, witajcie drodzy widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry o nazwie Polish Car Driving. A dziś zajmiemy się profesjonalną omówieniem aktualizacji z gry Polish Car Driving oczywiście. Może zmieńmy sobie to. No i dobrze, mamy tu wszystko pisane. Zaczynając sobie od update 14.01. Rusko i Domasławice. Rusko Domasławice zostały poszerzone. Dodano też magazyn w Rusku z 5 nowymi zleceniami dla ciężarówek. Nowy model salonu, 3 nowe naczepy, dodano dużo nowych pojazdów AI. Trasy autobusowe przez drogę DK37 zostały skierowane do poszerzonych wyżej miejscowości. Opady śniegu występują teraz rzadziej. No i mamy to. Znowu sobie wróćmy do Robloxa. No to co? Zaczynamy omawianko. Muzyczka, mam nadzieję, że słychać wszystko. Lecimy się tu do salonu w Darłowie i uwaga, mamy piękny, uwaga, czekajcie, tak, piękny salon, gdzie są nasze pojazdy. Tu sobie wybieramy pojazdy, jakimi chcemy jechać. Ja wezmę coś ładnego. Może nie to BMW, ale Lotus dzisiaj pójdzie w ruch. Ech, po co ja to wziąłem? Czekajcie, jeszcze jedna rzecz, zanim to wezmę. Tu ryje się jakiś bus. No, oczywiście się włączył program w tle, który montuje filmy. I mamy te auta. No i weźmy sobie F... O nie. Tak, mamy tu wszystko opisane. Czekajcie, włączę się Shift Lock. To jest gdzieś miejsce, nie wiem, gdzie to jest w ogóle. Gdzieś na zadupiu. Może tak, o. Zrobię na miniaturkę, szybciutko. Tu są wszystkie, no niektóre pojazdy z gry. Passacik, Lagunka, BMK i inne BMW, BMW, tu Audi, Audi, BMW. O, to eventowe moje. O, jakiś gracz. No. Nie wiem, gdzie to jest. Nieważne, wróćmy do siebie. Zrespimy sobie ten samochód, jego mam. Po co ja robię? Bo ładny czerwony, po co ja to tu? Nieważne. Furka, bieg. Jedziemy sobie w lewo. Ładnie ja jeżdżę. Może głośniej muzykę trochę.
No. Gorzej będzie słychać grę, haha. Tu w prawo. I mamy rucho, tak? I patrz, jakie to jest. I lagi są oczywiście większe. To standard update'ów. Tu możemy sobie tiry brać, tak? Nie wiem, jaka będzie tego opłacalność. Myślałem, że niska, dość mocno niska. Tu w prawo, rusko, no i mamy rucho. Piękne ludzie tu są na... Czekają, nie wiem po co. To było tu. Odtąd się zaczyna nowe miejsce. Jest Dino. O, tam zaraz jeszcze podjedziemy. Dino mamy tutaj i tu do Dino chyba możemy jeździć. O ile wiem. Mamy rucho, tak. I tu tyle? Aha, bo tam zjeżdżamy. Dobra, tu są domki bardzo ładne. O, można sobie usiąść. Tu podjedziemy. Zobaczymy, czy brama jest zamknięta, czy otwarta. Otwarta, oczywiście. Wrócę sobie jeszcze. O, on się ślizga, komecik. Mój piękny Opelek. Opel Lotus Comet. Nie wiem. Tu sobie zjadę ładnie. Tak. No i pięknie. Bieg jedyneczka. Ile mam miejsca jeszcze na kompie? Mieści się pięknie. Nie, bez żartów. Stanę sobie tutaj. O, mamy piękne ujęcie będzie. Czekaj, bez światła. Po co ja włączyłem awaryjne? Czekajcie, o. Robloxik, no. Wracamy. O nie. Nie. Nie gadać. Muszę się jeszcze raz zrespić, sorry. Oczywiście się muszą stanąć. Hamulce w tym aucie też są do... Jedź! Gazu. O, ram cię tym maluchu. Sorry, że na zakręcie wyprzedzam, ale nie ma opcji tu. Wkurza mnie to. Myślałem, że będzie można się tu respić. Tam byliśmy, w Dino, tu. I tu co? I tu można trackera brać, tak? Dobra, podjedźmy sobie tu. Tu chyba trackera można, tak? A można sobie respić tira tu? Aha, nie mogę. Marek Kozioł. Elo. Drzwi nie są otwierane niestety. Z tego co widzę, możemy sobie wziąć roboty tu. No spoko.
Sorry, tu podjecha pan. Jeszcze zrobię sobie taką traskę stąd, ale tu zrobimy sobie jeszcze to. Wrzucamy filmik od razu jak najszybciej. Domasławice. Tu są Domasławice. Nie no, elegancko wygląda wszystko. To było ze sneak peeka gdzieś tutaj było. 140, o jest, można pocisnąć. Sklep w Iwonci. Nie wiem, jak to się czyta. Tu gdzieś był sneak peek. Tu chyba. Tak. I co? Tu jest przystanki, można sobie brać tira. 140 można lecieć. Wjeżdżamy w prawo, bezpieczny przejazd. I w ten sposób można ominąć policję. Bardzo spoko rzecz. Ja chyba będę tędy jeździł, tylko tu trzeba się zwolnić. Tu zawsze stoić. Siurny. Wezmę jeszcze sobie zrobię prawko, ok? Zaraz zrobię prawko i będę. No. To lecę do robienia prawka jazdy, no. I bierzemy tira wtedy. Tu w prawo. Tu będzie w lewo zjazd. Tu cykniemy. Teraz tylko żeby się udało zrobić prawko i zaraz hajs nam się przyda, no. To ja lecę do tutaj, bijamy i robimy, no to co. Mogę, dobra. Widzimy się po egzaminie. No i zdałem 54 na 53 na 74. Nie jest źle, mi się nie chce tego zmieniać. Czy zrobię sobie tylko ten egzamin? To stresik jest. Szybko! Co jest? Chcę furę. Dobra, jadę. Uff. Powoli, spokojnie. 35 sekund na dojazd. Już tyle razy zdałem, nie mogę nie zdać. Coś stres jest i przez to się kitrać. Nie! Co jest? Co jest? Jak? To jednak muszę poczekać godzinę, zanim będę mógł grać, więc biorę tira i testujemy dalej update. Za godzinę sobie to zrobię. Szybko dojeżdżam, biorę tira najszybszego, nie najlepszego, ale najszybszego. Co 206 jeździ. Znaczy ten, nie ten. O, tu też zmienili. Ale ten samo otoczenie jest. Tiry są w tym samym miejscu. Dobra, ciśniemy. Ja cisnę tam i... Ciekawe, czy mogę jechać stąd, sobie wezmę od razu trasę, może uda mi się. Tą w lewo.
Szybko. Mogę tu coś wziąć sobie? Darłowo, Seczkowo, Malechowo. Tu nie mogę. Jadę se tym tirem, ale zrobiłem głupi błąd, bo mogłem se wziąć przecież, ogólnie sorry za hajs, musiałem zatankować tira, znowu jestem zły, bo tira musiałem tankować. Mogłem wziąć trasę na Darłowo, bym se z Darłowa na Darłowo pojechał z tym zakitranym, Oli coś tam tam, zakitranym tym. Tu w lewo, testujemy, ile pocisnę do tego zakitranego miejsca. Szybko, tu, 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 tu. Mam nadzieję, że tu policja nie stoi. Hamuj, tu, tu, tu. Radarów nie ma też chyba, mam nadzieję. Będą, to się wścieknę. Dobra, tam widzę to dziadostwo. Tam są podobno spore zarobki, nie jestem pewien, ile się zarabia. Jestem Rusko, dobra, mam Rusko. Gdzie ja wjechałem? Ja pierdziu, szybko, tir mi ucieka. Co za głupi. Dobra, stój tir, stój. Stój. I uwaga, mamy trasy 3900 do 4, Smardzewo, Sławno Dino 5000 mogę zrobić. Biorę to 23,8 ma 4600, Sławno Magazyn. Sławno Magazyn? Gdzie to jest? Malechowo. 4200 pojadę. Kusi mnie Smardzewo. Nie, dobra, biorę dzisiaj Malechowo. Stary Jarosław ABC? Ty, to chyba będzie najlepsza trasa, Stary Jarosław. Gdzie jest ABC w Starym Jarosławie? Aha, dobra, wiem. Biorę Malechowo. Muszę tira wziąć teraz. Się muszę podpiąć, tak? Jeżeli dobrze rozumiem. Patrzę, czy się nagrywa. Dobra, ciśniemy tam podjazd. Nie dotyczy dostaw. No to ja robię dostaw. O, nowe naczepy, spoko. To chcę widzieć. Wezmę sobie tą trasę, to później sobie zobaczę, ile zarobię z prawem jazdy za godzinę, no. Błąd zrobiłem z nerwów i tyle. Mogłem powoli pojechać, bez nagrywania. Nagrywanie zawsze psuje. Nieważne. Jedziemy na ten Malechowo zakitrane. Nowy tir? Co? Nie, to on był. Dobra, uff, myślałem, że nowy tir. To ja cisnę i widzimy się blisko miejsca docelowego. Tak się toczę tutaj. Fajną muzykę mam z MSC, jakby ktoś pytał się. No to se cisnę. Żeby to tylko nie było policji. Ja zwolnię sobie. Niby prawka nie mam, a mam. No to se lecę. I ten, i wiecie.
Jest pewien problem. To pominę akurat. Dobra, cisnę se dalej, cisnę. Dojeżdżam tutaj, widzowie. Ile tu hajsu będzie za to? Dyski. No to dobra, ile to będzie hajsu? 4200 złociszy. No i mamy 4200, zapiszę sobie. No i dzięki za oglądanie. Myślę, że w tym filmie byłoby to na tyle. Ja tam coś jeszcze porobił, te trachy, ale nie wiem, co z tego wyjdzie. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, drodzy widzowie. Cześć. Myślę, a jeszcze do... Mam nadzieję, że wszystko omówiłem, pokazałem. Traski widzieliście, tira widzieliście. No to tyle byłoby w tym filmie. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.